Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej, zobaczymy sobie, jak wygląda, jakie ma funkcje stół Wolfcraft Master sześćset oraz przy okazji przyjrzymy się bliżej ściskom Wolfcrafta. Zapraszam. No dobrze, chciałoby się powiedzieć nareszcie, a przynajmniej ja chciałbym tak powiedzieć, e, nareszcie mam porządny stół. Ci, którzy wcześniej oglądali gdzieś mój kanał, jakieś moje testy, pewnie widzieli, e, <laughs> jaki wcześniej miałem stół, zresztą stoi tu gdzieś on obok, pokażę wam. O, to jest to. Zresztą e, fajny kontrast, jak wygląda to, a jak wygląda to. No cóż, tamten stół nie należał do, naj-, nie należał do najlepszych, do najsolidniejszych, co było widać właśnie na testach, gdzie chociażby coś e, przecinałem, gdzie lub wkręcałem gdzieś zakrętarką, gdzie były duże wibracje i cały ten mój sta-, stary stół podskakiwał, e, razem z e, dosyć słabej jakości ściskami, które się rozkręcały automatycznie i luzowały mi, e, kantówkę, na której gdzieś, e, przeprowadzałem testy. Już dawno myślałem o jakimś sensownym stole. Mm, wyborów w stołach jakoś super nie ma, bo ten stół stary mój, który wam przed chwilą pokazywałem, mm, to najtańszy marketowy stół. Koszt takich stołów to jest sto do stu pięćdziesięciu złotych. No to takich stołów mamy większy wybór. Oczywiście tak naprawdę wszystkie to są takie same stoły, chińskie stoły, tylko po prostu z innym logo producenta, które nie grzeszą gdzieś jakością wykonania i solidnością. No oczywiście tutaj pomyślałem sobie o firmie Wolfcraft, bo oni mają w swojej ofercie fajne stoły. Są trzy modele, Master dwieście, Master sześćset, Master siedemset. Ja mam ten środkowy model, a więc odezwałem się po prostu do firmy Wolfcraft, czy nie udostępniłaby mi takiego oto stołu do testów. Udało się wszystko dogadać, także stół już wylądował u mnie. Zobaczymy sobie, jak to wygląda, jakie tutaj mamy funkcje. Przy okazji oczywiście coś tam spróbujemy na nim popracować, w sensie wkręcić, przeciąć, zobaczymy, jak to się sprawuje. Do tego jeszcze mam ściski Wolfcrafta. Są to zwykłe ściski śrubowe, długość maksymalna trzydzieści, trzysta w sensie milimetrów, trzydzieści centymetrów. I też sobie nimi przy okazji ścisnę jakiś materiał, zobaczymy, czy się same nie rozkręcają i tak dalej. Dobra, takie podstawy, słuchajcie. Stół, jak, jaki jest, widzicie. Jeśli chodzi o jakieś parametry, to stół to jest Master sześćset, tak jak wspominałem, więc można go też pochylać. Master dwieście, z tego co widziałem, nie ma takiej możliwości i też regulować wysokość. Tutaj może to, to co jest na kartonie, to Wam pokażę. Zawsze łatwiej to sobie gdzieś zobrazować, jeżeli to widzicie. Tutaj są podane mm, maksymalne szerokości, z tym, że tutaj mamy tak czterysta trzydzieści pięć milimetrów. Już pokazuję, o co chodzi. To chodzi o maksymalną szerokość. To nie jest szerokość stołu, tylko maksymalna szerokość tych żółtych ścisków, które się przestawia. Tutaj mamy specjalne wyfrezowane otwory na nie. Jeżeli włożymy sobie w najdalej oddalone od siebie otwory, to wtedy tutaj mamy czterysta trzydzieści pięć milimetrów właśnie, bo sam stół ogólnie ma troszeczkę więcej, Już biorę miarkę, już Wam mówię. Tylko że on ma nieregularny kształt, tutaj jest taki trochę wcięcie, więc w tym najwęższym miejscu ma czterdzieści dziewięć centymetrów, najszerszy ma pięćdziesiąt dwa. Natomiast jeśli chodzi tutaj o szerokość, to jest równe sześćdziesiąt pięć centymetrów. I teraz tak, ten stół ma <clears throat> tą w środku, ten element, tą deskę, jest zwał jak zwał, yy, wyciąganą. Także możemy mieć albo w ten sposób, tak jak jest teraz złożony, czyli że mamy pełny blat, albo możemy delikatnie go rozkręcić i sobie ten element wyciągnąć. Może na chwilę zabiorę te ściski, bo nam będą bardziej przeszkadzać. I kiedy ją sobie wyciągniemy, to oczywiście mamy tutaj przestrzeń, gdzie możemy sobie włożyć jakąś deskę, kantówkę i wtedy przykręcić tymi tutaj wajchami i oczywiście ścisnąć materiał. Zarówno możemy ten ścisk dokonać, jak i tymi deseczkami, znaczy deseczkami, blatami stołu lub po prostu tymi ściskami. I teraz jeśli chodzi o tutaj tą przestrzeń, czyli tutaj nam wejdzie maksymalnie deska sto piętnaście milimetrów, czyli tutaj mamy maksymalny rozstaw tych blatów sto piętnaście milimetrów. I teraz tak, tutaj jeszcze mamy oznaczenie, <clears throat> że maksymalnie wytrzyma piętnaście kilogramów. Mamy kątomierz, gdzieś tam nam się zawsze może przydać i mamy tutaj e, linijkę, co fajne w centymetrach, bo to nie takie oczywiste. Niektórzy mają w calach, zależy oczywiście z jakiego kraju pochodzi producent. No i dobra, teraz tak, to oczywiście tak jak pokazywałem, można sobie ściągać. Mamy cztery takie uchwyty w zestawie, żeby sobie coś ścisnąć i oprócz tego w zestawie posiadamy jeszcze dwa takie dodatkowe elementy, które są do ściskania elementów zaokrąglonych, czyli na przykład rurek. Już pokazuję, jak to działa, gdzieś to sobie tutaj przybliżymy. Wtedy wystarczy po prostu wyciągnąć te elementy, włożyć ten element i jeszcze raz włożyć z powrotem ten. I analogicznie z drugim. I wtedy możemy tutaj ścisnąć jakiś półokrągły, okrągły element. Zresztą zaraz to pokażę. No i wygląda to tak. Szczęki te mam założone. Tutaj mam jakiś taki wałek drewniany. I bardzo solidnie jest ściśnięte. Zresztą mogę za to podnieść stół, więc widać, że trzyma mocno, a wcale jeszcze mocno nie docisnąłem, tak tylko złapałem, wiecie, typowo przed kamerą. O, zresztą nawet się lekko wyciągnęło, ale mówię, ja jeszcze tutaj spokojnie mogę dociągnąć mocniej. Dobra, jak już tu jesteśmy jeszcze na blacie, na górze stołu, że tak powiem, to tutaj w tym miejscu mamy taką jakby miseczkę małą, fajną zrobioną z magnesem. Ja zaraz tam wrzucę jakieś śrubki.
O, jakieś tam trzy śrubeczki. I jak widzicie, tu jest magnes, także fajnie, bo nam to nie wyleci gdzieś przy wierceniu czy wkręcaniu. E, zawsze będą się solidnie trzymać. Dobra, to jest góra stołu, że tak powiem, omówiona. Teraz sobie zobaczymy, jakie tutaj są możliwości regulacji. No i tak jak mówiłem, to co między innymi różni stół Master sześćset od tego najprostszego, najtańszego Master dwieście, to jest właśnie chociażby regulacja wysokości. Tutaj mamy jedną wajchę, tutaj mamy drugą wajchę. Luzujemy obie wajchy. Ja teraz go podniosę i tutaj Wam pokażę, jak to wygląda. I mamy stół podniesiony. Ja tu sobie tam wstępnie zabezpieczę. I jak widać, teraz jest już to naprawdę pokaźna, pokaźna wysokość. Zresztą już to sobie mierzymy, tylko zabezpieczę tu statyw aparatu. I mierzymy sobie i od ziemi stół jest na wysokości dziewięćdziesięciu sześciu centymetrów. Tam jest taka specjalna zapadka, która blokuje stół przed wysunięciem się do wysunięciem się całkowitym, żeby po prostu nam te prowadnice nie wyskoczyły z nóg i wtedy nam to blokuje. No dobra, jak już zmierzyłem maksymalną, to jeszcze go opuszczę na sam dół i powiem Wam, jaka jest minimalna wysokość. Stół opuszczony na sam dół. I teraz mamy siedemdziesiąt dziewięć centymetrów. No i teraz kolejną możliwością e, regulacji to jest regulacja kąta. Mamy możliwość regulacji kąta od zera do sześćdziesięciu pięciu stopni. Tutaj mamy kolejną dźwignię i po przeciwnej stronie jest oczywiście taka sama. Już ją sobie luzuję i pokazuję, jak to wygląda. Mam poluzowane. No i zobaczcie, stół nam po prostu się może położyć na sześćdziesiąt pięć stopni. Także to jest też bardzo fajne. W ogóle chociażby jest na kartonie, gdzieś tam też w instrukcji obsługi pokazane, że możemy ten stół właśnie sobie na przykład do takiego stopnia gdzieś położyć, podnieść wysokość, bo teraz on jest za nisko dla dorosłej osoby i na przykład tutaj sobie coś położyć. Tam było na zdjęciu fajnie pokazane, jak jakaś dziewczynka coś sobie maluje, służy ten stół jej jako do malowania jakichś tam rysunków. Także wiadomo, wiele zastosowań, fajnie, że jest taka możliwość, zawsze to można jakoś wykorzystać. Jeszcze kolejny taki mały gadżet, to oczywiście tutaj ta belka, rozpórka, która automatycznie ma e, różnej wielkości, znaczy dwu, dwie wielkości w zasadzie, większe i mniejsze otwory, gdzie oczywiście możemy sobie włożyć czy jakieś kombinerki, czy jakieś śrubokręty i tak dalej. No dobra, słuchajcie, ja teraz postaram się mm, wkręcić tutaj sobie jakąś kantówkę i użyję tutaj chociażby zakrętarki, która wiadomo gdzieś e, produkuje bardzo dużo wibracji. E, może też sobie coś flexem przytnę, skorzystam z tego ścisku do e, przedmiotów okrągłych, może jakiś pręt zbrojeniowy i zobaczymy, jak to się spisuje.
Dobra, startujemy od razu z wysokiego C, czyli kawał sporej belki, która już gdzieś na moich testach się przewijała. Najczęściej gdzieś, gdzie testuję wkrętarki, zakrętarki. I od razu tu sobie ją złapiemy ściskami. Numer artykułu tych ścisków pojawia Wam się teraz na ekranie. Ja sobie łapię takimi ściskami i próbujemy wkręcić jakiś porządny wkręt zakrętarką. Zobaczymy, czy drgania spowodują, e, samoczynne odkręcenie się ścisków. Dobra, belka wstępnie złapana ściskami. Zaczynamy sobie od takiego lightowego wkręta. Bez problemu. Przechodzę do większego. Będę wszystko starał się oczywiście robić bez cięć, także będę poza kamerą szybko zmieniał bity, żeby nie było, że gdzieś poza kamerą dokręcam ściski. O, tu w ogóle fajna sprawa. Wkręt okazał się krzywy, tańczył na początku i bujało trochę stołem, ale ściski się nie rozkręciły. Dobra, tak jak mówiłem, zmienię sobie tutaj poza kamerą bit. I przejdziemy do e, troszeczkę grubszych wkrętów. One zawsze troszeczkę większe, większy opór stawiają i większe wibracje automatyczne. No generalnie, co tu dużo mówić, ja od razu widzę, że to jest dużo lepiej niż na moim poprzednim stole, bo praktycznie w tamtym co wkręt musiałem, kurczę, dociskać te ściski. E, jeszcze taki. On już przejdzie centymetr za belkę, ale trudno. No żaden ścisk nawet nie drgnął, co tu dużo mówić. E, pomijam fakt, że stół się nie telepał, bo w tamtym e, <laughs> to była masakra. E, I też właśnie od razu tutaj wam powiem, ten stół waży piętnaście kilo. Tamtego ciężko mi wrzucić na wagę, bo to takie troszeczkę nieporęczne, ale na pewno nie ważył piętnaście kilo, e, ważył mniej, a akurat według mnie to jest e, większy ciężar, jest tutaj tylko i wyłącznie zaletą, no bo wiadomo, wzrasta nam stabilność. Zresztą propos tej solidności i wagi stołu, zobaczcie, teraz tabelka leży na moim starym stole, na końcu jest złapana ściskiem. Belka, jaka wystaje w powietrzu tutaj do stołu, do krawędzi stołu, to sześćdziesiąt dwa centymetry. Oczywiście stół jest rozłożony na maksa, rozstaw nóg jest na maksa, ja go tutaj sobie ciągle przytrzymuję nogą. I teraz patrzcie, tutaj teraz trzymam ręką, o, jak widać, za ścisk, puszczam i od razu przeważa ciężar belki i leci. Teraz dla porównania sobie zapniemy tak samo na Wolfcrafcie. No i ta sama historia na Wolfcrafcie.
Beleczka też wystaje równe sześćdziesiąt dwa centymetry, złapane jednym ściskiem. Jak już widzicie, dwie ręce mam tutaj, rączki mam tutaj, jak to się mówi. Nie, nic nie kombinowałem, nie przyklejałem stołu do posadzki, <laughs> bo i takie pomysły mogą być. No po prostu stół jest e, cięższy, ma większy rozstaw nóg, więc tutaj filozofii żadnej nie ma. Fizyki się nie oszuka, ale spróbuję jeszcze przesunąć belkę, zobaczymy, ile wytrzyma. No słuchajcie, przesunąłem to jeszcze trochę, teraz jest sześćdziesiąt pięć centymetrów, dalej stoi. Oczywiście to już jest blisko jego przeważenia. O, patrzcie, pchnąłem nawet jakby ala wrócił. No już poleci. No wiecie, no tak jak powiedziałem, fizyki nie oszukamy. Jeżeli walniemy tu taką ciężką belkę, no to przecież wiadomo, że go przewróci, ale już na dzień dobry widać, że jest stabilniejszy niż e, tamten mój poprzedni stół. Dobrze, kolejna próba to złapałem sobie e, tymi plastikowymi ściskami, które są w te otwory i oczywiście tutaj skręciłem e, stół, blaty dwa ze sobą, żeby ścisnąć deskę. Deska złapana tylko na dwa ściski, te dwa po przekątnej, nie ma tu dodatkowych. E, wywiercimy sobie dosyć sporym wiertłem e, trzydziestką e, piórowym. Niestety ona jest dosyć tępe, ale to jest ostatnie wiertło, jakie mi zostało na uchwyt sześciokątny, bo chcę użyć zakrętarki. No ja nie jestem fanem wiercenia zakrętarkami, ale chodzi tutaj oczywiście znowu o wibracje, jakie zakrętarka będzie od udaru przenosić. Także zobaczymy, czy to się nie rozkręci. Próbujemy. No i bomba, słuchajcie, no tępe wiertło. Ja musiałem mocno naciskać, czyli nie dość, że tutaj nacisk, nic nie, nie poluzowało się, nie wyskoczyło. Naprawdę to mocno wibruje. No co tu dużo mówić, mój poprzedni stół naprawdę się e, rozkręcał wtedy sam z siebie. Zresztą pewnie to widzieliście na jakichś filmach, a jak to, a jak nie, no to, no to właśnie tak było. <laughs> Dobra, ostatni test. Pręt zbrojeniowy złapany tymi ściskami e, do przedmiotów okrągłych. E, pręt zbrojeniowy, wiadomo, przez to, że ma te, te ryflowania, jest jeszcze bardziej e, trudno go tam do, dobrze ścisnąć, dobrze złapać. Także zobaczymy, jak sobie e, poradzi stół i te ściski z prętem zbrojeniowym. Bierzemy szlifierkę kątową i sobie próbujemy przeciąć.
Widzieliście, troszeczkę mi szarpało szlifierką kątową, bo po prostu starałem się dosyć mocno ją dociskać, żeby zobaczyć, czy to się w jakiś sposób poluzuje, czy może przeważy stół. Nic takiego się nie stało, no także to też fajnie działa. Ogólnie powiem wam, że jeszcze tutaj można dokupić takie specjalne metalowe szczęki, które zakłada się tutaj na narożniku stołu z dwóch stron i one są po długości i łapią po prostu też okrągły przedmiot. Po prostu są dłuższe i są wykonane z metalu. No dobrze, słuchajcie, myślę, że wyczerpałem temat, jeśli chodzi o pokazanie możliwości stołu tak na początek. Oczywiście wiem, że najważniejsze będzie standardowo, jak ten stół zachowa się po dłuższym użytkowaniu, czy coś się nie rozchwieje nam tutaj, poluzuje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale generalnie, no ja używając tamtego stołu poprzedniego, no on już na początku był dużo, dużo gorszy niż ten, jeśli chodzi o solidność, jakość wykonania. Więc ten stół jak najbardziej polecam, bardzo dobry stół. Dla mnie w porównaniu do tamtego wręcz świetny. No ale wiadomo, to zależy, jakiego stołu wcześniej używaliście, jakiego stołu oczekujecie. Jeszcze jest Master siedemset, jeszcze wyższa półka. I teraz tak, cena. On kosztuje czterysta złotych, dostępny jest chociażby w Castoramie, oczywiście gdzieś też na sieci. Jest też Master dwieście, który kosztuje chyba właśnie dwieście złotych, z tego co pamiętam. No i teraz tak, tamten stół poprzedni mój to tak jak mówiłem sto do stu pięćdziesięciu złotych. Mm, Okej, czterysta złotych to jest ponad dwa razy tyle, lub, lub jeżeli tamten dostaniecie za sto złotych, to cztery razy tyle. No ale ten stół chociaż spełnia swoje zadanie, no bo no, tamten to niekoniecznie. I powiem wam szczerze tak, ja za tamten dałem właśnie sto pięćdziesiąt złotych około, bo ja go już dosyć dawno kupiłem. I teraz zastanawiałem się, czy kupić sobie właśnie drugi taki sam. I to bym popełnił błąd, bo bym wydał kolejne sto pięćdziesiąt złotych, czyli razem wydałbym już trzysta, a dalej nie miałbym solidnego stołu. Także moim zdaniem lepiej tutaj naprawdę dorzucić parę złotych, jeżeli oczywiście takiego stołu używacie dosyć często, jeżeli nie, Master dwieście za dwie stówki. Domyślam się, że solidnością będzie bardzo podobnie się sprawował. Jedynie co po prostu ma mniej tych opcji, jest węższy, nie ma tej dodatkowej tutaj, tego dodatkowego blatu małego, nie ma możliwości regulacji i tak dalej, ale na pewno będzie dużo solidniejszy niż te zwykłe chińskie stoły. To będzie tyle. Ja oczywiście ten stół będę używać teraz zawsze na moich testach, testach, czyli jeżeli będę testował jakieś elektronarzędzia, gdzieś będę coś wkręcał, wiercił, przycinał i tak dalej, to będę oczywiście już pracował na tym stole z tymi ściskami, także będziecie go widzieć częściej, będziecie też widzieć, jak się sprawuje po jakimś czasie. Zapraszam Was na kolejne filmy, pozdrawiam, trzymajcie się, hej!